Proszę, zobaczcie, to jest dopiero emocjonalny wyścig! Poszły! Poszły! Proszę, dwa kółka, jak tam idą razem! I proszę! Przyszłość narodu polskiego, nie tak jak wszyscy siedzą przy komputerach i przy tych... No, telefonach to też, jak się to nazywa? I telewizorach, o! Proszę, wszyscy razem! I chyba jakiś tam coś, spadek. Ale trójka jest. Ktoś, proszę tam zobaczyć, co się stało. Staję, no to sorry, nogi całe. Idzie. Dobra. Uwaga, proszę odsunąć, bo nie przerywam wyścigu, bo by było potem. Prosimy, trzech, drugi trzech. No i nie jest źle, nie jest źle, trójka idzie razem. Prosimy się tam odsunąć, bo wjedzie komuś hucuł na plecy. Ale i powtarza się sytuacja, prowadzi Kamil Czech, za nim ten, co wygrał otwarcie sezonu, Sebastian Czech. Dochodzi, dochodzi na Karej. Dochodzi na Karej. To jest troszeczkę przekłamanie, ale no niech będzie, że to jest hucuł, ale raz, Czech, Czech. Już. Na pierwszym miejscu zwycięża Kamil Czech. Proszę bardzo, Kamil Czech. Puchar Gimnazjalistów, Gimnazjum Żarnowiec. Pierwsze miejsce. Starszy o 2 lata od tego, który wygrał gonitwę sezonu. Drugie miejsce Sebastian Czech. Ten, który wygrał pierwszą gonitwę sezonu na dużym koniu, tu nie dał rady. I trzecie miejsce Oliwia Szczepanik. Oliwia, dobrze powiedziałem?
Julia!
I brawo, Julia Szczepanik, aj, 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 aj. Też gimnazjalistka jest czy będzie?
Będę!
Będziesz, dobra, przejdziesz do gimnazjum, fajnie. I puchary do góry zjeżdżają.